No, co ja sądzę o panu Wojciechu Olszańskim po incydencie ze spaleniem statutów kaliskich? No te statuty kaliskie to pali je 6. Mało kto wiedział, że coś takiego w ogóle wyprodukowano. Autentyczność tego to też tam no, jest pod znakiem zapytania. Ja tam nie wiem, ale to nie jest dokument, który rzutuje na obecną sytuację Polski. Jak mówię, to, że się chodzi w mundurze Narodowych Sił Zbrojnych, a jednocześnie mówię, że się żałuje, że nie zostało zomowcem, no to już jest dla mnie rzecz zupełnie nie do strawienia. Jak ludzie reagowali na moją obecność na marszu? No normalnie witali się ze mną, fotografowali. Jeden jakiś młody konfederata mi tam coś zarzucał, że dlaczego ja tak z PiS-em. No to ja mówię, no a dlaczego mam nie z PiS-em? Ja nie należę do żadnej organizacji i będę sobie z tym, z kim chcę, a na pewno nie będę z Trzaskowskim. Zresztą gdyby nie rząd, nie Prawo i Sprawiedliwość, to ten marsz tegoroczny by się prawdopodobnie nie odbył w tak godny sposób. No i też trzeba przypomnieć, że jednak Stowarzyszenie Marsz Niepodległości korzysta z pomocy nie tylko organizacyjnej, ale i materialnej obecnego rządu. No i myślę sobie, że tutaj nie ma co się na taki stan rzeczy denerwować, bo myślę, że warto zawiązać jak najszerszą koalicję sił propaństwowych. Także spotkałem też wielu znajomych, nawet kilku kolegów ze starego ONR-u, pogadaliśmy chwilę, porobiliśmy sobie zdjęcia, także była to dla mnie bardzo miła okoliczność. Chojecki w Idź pod prąd ogłosił swoje tournée po Stanach Zjednoczonych. Czy tam ludzie nie przejrzeli na oczy? No proszę państwa, no nie wiem, każdy ma swój, powiedzmy, krąg wielbicieli i ja tam nikomu nie bronię. Zatrzymanie Olszańskiego i Rybaka za wydarzenia w Kaliszu. Skomentowałem na początku dzisiejszego mojego komentarza. Uważam, że ta impreza podobać się może tylko dziennikarzom Gazety Wyborczej, TVN-u, wrogim Polsce politykom europejskim i izraelskim. Dla nich to prawdziwa gratka. Dla zwykłych Polaków incydent zupełnie bez znaczenia i niepotrzebny.